Kiedy dziś jest mowa o Kościele, o jego kondycji, o ludziach Kościoła, to nie ma dobrych notowań. Wszystko za sprawą nadużyć, ukrywania wielu spraw, zamiatania ich pod dywan. Nie wiem, czemu to ma służyć, ale na pewno nie pożytkowi. Jest jak jest, ale to wcale nie oznacza, że nie może być lepiej. Stracone zaufanie jest trudno odbudować i pewnie inaczej to wygląda w małych miejscowościach na zachodzie, inaczej na wschodzie Polski, a jeszcze inaczej w wielkich miastach. Bo ograniczam się do tego naszego lokalnego polskiego podwórka. Zgodnie z tą dzisiejszą Ewangelią Kościół, mimo licznych brudów, jakie sam sobie stwarza, także pozostaje święty przez obecność Chrystusa. Gdyby to była tylko ludzka instytucja, nie przetrwałby do końca pierwszego wieku. Ale jak słyszymy, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Jest wiele prób takich zmieniania prawd moralnych, odejścia od przykazań, byle tylko przypodobać się ludziom. Słyszymy o fajnoksiężach, którzy robią trochę krecią robotę, o fajnokatolicyzmie. A później następca taki, gdy przychodzi na parafię i chce trzymać się zasad, no to ma problem. Słyszy, ksiądz się chce trzymać zasad, to ksiądz będzie miał tutaj trudne życie i pewnie długo tutaj nie pobędzie. Tak postępując niedaleko nam do tego kościoła na zachodzie Europy, każdy może wszystko, jest super, nie ma spowiedzi indywidualnej, jest taka powszechna, nie ma mowy o grzechu, więc żyje się według zasady róbmy co chcemy. Przekręca się Bożą naukę, odchodzi się od tradycji Kościoła i lekceważy się też nauczycielski urząd Kościoła. Na wstępie tej dzisiejszej Ewangelii pada pytanie, czy można oddalić swoją żonę z jakiegokolwiek powodu? I choć jest to pytanie o małżeństwo, które jest nierozerwalnym związkiem kobiety i mężczyzny, to zamiast małżeństwa można tam podstawić cokolwiek innego. Bo przecież skoro z jednym można ustąpić, to z innymi sprawami to jest kwestia czasu, żeby też było można. Kiedy sięgamy do Apokalipsy, możemy wyczytać słowa: obyś był zimny albo gorący, nie zaś letni. Sam Jezus przecież też mówił, niech wasza postawa będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto od złego pochodzi.
W Ewangelii nie ma półśrodków. W wierze też nie może być półśrodków. Nie może być stwierdzenia wierzę, ale. Bo każde ale jest podważeniem tej nauki Chrystusa. Czy kobieta może powiedzieć, że jest trochę w ciąży? Czy można żyć nie oddychając? Czy może wierzyć bez Kościoła? Kościół jest boskoludzki, bo zrodził się w łonie Boga, z Jego miłości do człowieka. A ludzki jest, bo jest szpitalem dla grzeszników, gdzie przywraca się ich do życia. Tak mniej więcej to powiedział papież Franciszek. Nie wszyscy to pojmują, lecz tylko ci, którym jest to dane, mówi Jezus. Pracując w szkole widzę postępujący proces laicyzacji. Mam 25 kilometrów do granicy z Niemcami. Tam są pieniądze, tam jest praca. I ludzie tam jeżdżą, bo w okolicy nie ma gdzie pracować. Jeżdżąc tam na 8 godzin pracy, nie ma ich w domu przez ponad 12. Bo trzeba przecież jeszcze pod ten Berlin podjechać. Kiedy wracają, nie mają na nic siły. Owszem, mają pieniądze, ale nie mają życia. I dzieci, widząc to, nie mają dobrych wzorców. Widzą tylko tą pogoń za materialnym życiem. Dorobić się, żeby mieć na swoje zachcianki. Więc wtedy oferta Kościoła, który mówi o życiu wiecznym, ich nie interesuje. Do sakramentów przychodzi się raczej z przyzwyczajenia, nie mając wiary, z góry zakładając, że jej się nie przekaże. Mimo wszystko przynosi się dzieci do chrztu, chyba ze względu na babcię, dziadka. Posyła się także do komunii, bo czemu moje dziecko ma być gorsze od innych? I czemu ma stracić wszystkie okazje do wręczenia prezentów, zrobienia imprezy? Przecież jakoś ten rok chodzenia na mszę uda się przetrwać. A po komunii wszyscy wracamy do niedzielnego lenistwa. Dopóki zatwardziałe serca będą w ludziach, nic się do nich nie przebije. Kościół Chrystusowy jest piękny w swoim założeniu, gdzie dominuje miłość braterska, gdzie każdy dla każdego jest wsparciem, gdzie człowiek dzieli się tym, co posiada, z tymi, co nic nie mają, gdzie uzyskuje się pomoc w swoich potrzebach, gdzie można zyskać wsparcie i zrozumienie. Tylko taki Kościół wymaga od swoich członków większej otwartości na bliźniego, a o to dziś trudno. Amen.
Bóg zapłać.